Dobra, mówię z racji tego, tak, że tam nie zdążyłem powiedzieć o tych rzeczach, co chciałem jeszcze powiedzieć, oczywiście to musi być drugi filmik, kontynuacja, jakby kontynuacja, tak? Ja robiłem już jakieś kontynuacje, tak, na YouTube, na Instagramie, więc to nie jest zaskoczenie, tak, bo zaskoczeniem jest temat tego odcinka, ale to jest jakby kontynuacja tego, co przed chwilą nagrywałem, tak, dla was, bo ten filmik jako rolka, tak, ja go wydałem na Instagramie, więc przesyła się spokojnie, tak, jak się prześle, na pewno dam relację wtedy z tym filmikiem. Na YouTubie on będzie jutro, tak, a ten filmik też będzie na YouTubie, ale też jutro, a dzisiaj na Instagramie, dobra? Bo to jest jakby taka dwójeczka, tak, kontynuacja tych rzeczy, tak, to już nie będę, bo o popiciu rzecz mówiłem, tak, o serca mówiłem, więc zachęcam do słuchania tych her jak najbardziej, o tych już mówiłem, nie będę się powtarzać, tak, mówiłem przed chwilą, dosłownie przed sekundą te ery, więc zachęcam do oczekiwania, bo ten materiał na temat tych her będzie tak za jakiś czas, tak na Instagramie, zachęcam do oczekiwania, bo to będzie. Na YouTubie wiecie, że ten filmik poprzedni, tak, jak i ten bieżący, jak i ten wideowy jutro na YouTubie, tak, te trzy filmy na YouTubie, w tym jako czwóreczka, tak, fizyczna, tak, z kamery będzie ten filmik, dobra? Bo to będzie filmik krótszy na pewno, tak, postaram się, żeby był krótszy, no bo tam trwał 15 minut oczywiście, tradycyjnie, jak to znacie mnie, ale w tym razem będzie krócej, tak, bo tutaj powiem tylko o tym i o tym, więc spokojnie, tak, wtedy to jest to. Bo o kwestii postów, tak, na YouTubie, filmików, tak, nie filmików, tak, to już mówiłem tam, więc tutaj się powtarzać nie będę, nie będę mówić tego samego, tak, tam mówiłem o tym, no to już wiadomo, że tutaj nie będę powtarzać o tym, ale powiem o tym, dobra, bo to, czego nie zdążyłem tam, to powiem tutaj, dobra, no, bo ten filmik będzie ten Instagramie, ja go wydam dopiero jak się tamten filmik prześle na Instagramie jako rolka, tak, a potem wrzucę tą rolkę, jako rolkę, dobra, okej, wszystko? No, dobra. Bo oczywiście tam co do tej kontynuacji, tak, dwójeczki, tak, kontynuacji, jakby dopowiadam to, czego nie zdążyłem, tak, to duszkowe tła, tak, duszkowe tła, wiem, od razu przechodzimy do rzeczy, no ale wiecie, że to ani testowania, ani pozostałych her nie będzie, bo powtórki nie będę robić znowu, no właśnie. Dobra, ja tu mam ten Mirindę, tak, do wypicia cytryn, oczywiście filmik z nią ostatnio był, zachęcam do zobaczenia na YouTube, na Instagramie. Ja sobie popiję, tak, bo ona jest dobra, tak jeszcze trochę mam takiej, mam jeszcze trochę tego soku jabłko jagoda, więc sobie wypiję, tak to wypiję na pewno dzisiaj. Wodę tu mam, ja wam pokazałem, tak, tą z kranu i z tą wodą Polaris, więc to ja mam. No i to tyle, dobra? Ja to sobie popiję, tak i lecimy z tą różką tła i jeszcze wersją tak, wiem, że powtarzam, no ale... I wam dam słowo, że o tym powiem tak jeszcze raz, a to też są ważne ery, nie? Oczywiście wersja tak jest ważniejsza niż duszkowe tła, ale duszkowe tła jest tak samo ważne. To o tych erach, o których mówiłem, czy Biały Dom, tak powiedział, czuć i tak, z kryzą staw, państwa też, ale mi chodzi o serca, nie? No właśnie. Weź go out now, it's here.
No i dobra, i to tyle, tak? Lecimy z tą dwójeczką, tak, tej ery, tak, kontynuacja materiału, tak, tego co było, bo ogólnie giniarze ją o 16:40, bo ogólnie ja wam jeszcze zlecę jedną rzecz taką na ogół, tak ogólną, że, bo ja tu sobie poprawiam oczywiście między tym, bo to musi tutaj mi pajacować, nie? Łóżko musi wkurzać, nie? Muszę się poprawiać co chwilę, nie? Ale to nie na was, tylko na to łóżko muszę się wkurzać, na pot też nie muszę się wkurzać, nie? Na to, ja nie wiem, no. Weź się nie wkurzaj, nie? Na każdym odcinku coś, nie? No. Ale to nie do was oczywiście, nie? Nie chodzi mi o was, tylko chodzi o to paskudztwa, nie? No, co chwilę coś, nie? No. No dobra, bo ogólnie giniarze mam o 16:40, do tej pory była 17, jeszcze przedwczoraj miałem 17, a dzisiaj jest 16:40 i wczoraj też, bo wiecie, że ja przed giniarzami nagrałem dla was odcinek, tak z bieżących jeden, weź go zobacz na YouTube, na Instagramie i właśnie wyobraźcie sobie, że ja właśnie włączam telewizor, nie? Niby co, jak zawsze, a tymczasem giniarze już lecieli, nie? Byli gliniarze, byli reklamy i ja mówię, kurde, super, nie? No. Więc powiem wam, że, bo ogólnie ja mam, teraz jest 15:20, tak, to za godzinę i 20 minut gliniarze będą, tak, to w to nie wątpię, no i wtedy będę oglądać za 25, wtedy będzie za 26 koniec. Oczywiście to ja nie mówię o was, tak, ja was nie obwiniam o to, tak w żadnym razie, bo wy nie jesteście za to odpowiedzialni, ale ja wam mówię, jak to było tak wczoraj, bo ja się na to wkurzyłam, ale nie na was, tak nie na ciebie, tylko na tą rzecz. Czy ja włączam telewizor, a gliniarze już lecą, nie? <laughs> No właśnie. Też tak mieliście nieraz, nie? No właśnie, tym bardziej z waszego ulubionego serialu, to na pewno. Oh, powiem wam, że to było wkurzające, nie? No dzisiaj nie będzie wkurzające, bo ja dzisiaj już wiem, że 16:40, ja się już nastawiłem na to, ale wczoraj na przykład kończę filmik, włączam telewizor, a wyobraźcie sobie, że już leci, nie? No, w najlepsze, nie? I początek odcinka mnie ominął. Super, nie? No. Bo tego wam nie mówiłem wczoraj, tak, ale mówię wam teraz, nie? Jako taki update, nie? Z wczorajszego dnia. No. No. I to tyle. Tak, z tej kwestii to tyle. Bo tego nie miałem mówić, no ale powiedziałem, to powiedziałem, taka dodatkowa rzecz, przynajmniej taki dodatek, nie takiej codzienności, tak? Ale dzisiaj już będę pilnował tego czasu, więc spokojnie, tak, bo postów na Instagramie dzisiaj nie ma, wiecie, bo te co macie, to macie. To widok jest taki, tak, jak widzicie. Tutaj oczywiście musi, o, szare chmury, nie? Niestety. Ale już takie życie. Pot musi pajacować, tak jak mówiłem, nie? No dobra. Dobra, z tej kwestii to tyle. Bo ja tą Nutellę mam, oczywiście tak, bo no, to, co do tej kwestii Nutelli, to ja to mam, muszę ją zjeść ogólnie jeszcze, więc ja sobie nalałem, no to sobie narzuciłem, no to muszę ją zjeść, nie? No, ale przynajmniej będzie coś słodkiego, nie? No wiem, wygląda to jak kupa, no ale to jest Nutella, nie? No. Ja tu mam wodę z sokiem, ale ja to sobie to zjem spokojnie, tak? No. Skoro to już mam, no to muszę to zjeść, nie? Jakoś, no.
A ja Nutellę lubię, chociaż rzadko jem. No. No dobra. I to wszystko z tych rzeczy ogólnych. Możemy przejść do Duszkowy Tła, tak? I do Obecną, tak, bo Duszkowe Tła tak też fizycznie będzie, bo do tej płyty też jest oficjalna płyta, jest cover, tak, official cover, zachęcam do słuchania, na YouTube, na stronie. Na Instagramie official cover nie ma tak wydane, oczywiście wariantów na Instagramie nie ma, tak bez przesady, jest trochę ich, ale nie ma wszystkiego. Dowolność jest, oczywiście, wolność jest ważniejsza niż Duszkowe Tła, tak, o wolność mówiłem ostatnio, więc to się powtarzać nie będę, ale wolność jest ważniejsza, to nie wątpię, tak. To jest o was era, o mnie, o tobie, zachęcam do streamingu, tak, wolność, wszystkie covery macie na YouTube, na stronie, na Instagramie, bo wiecie, że ja wydałem ostatnio z odnowienia tak życiowe, tak 3 pozostałe covery, live cover na Instagramie, zachęcam do słuchania, tak jak najbardziej gorąco zachęcam, oczywiście. To jest ważniejsze niż Duszkowe Tła, tak, ale tak samo ważne jak zresztą, tak, oczywiście, zachęcam, jak najbardziej też. O tym mówię nie będę, tak, bo o tym mówiłem ostatnio, ale też ważna era, tak, okej, no. Bo materiały są okładkowe, tak, wszystkie, bo wiecie, że cała era wolność fizycznie, tak, 7 wariantów, CD, winyl, poza torba, do okładki mojego oficjalnego. Wszystkie covery macie na Instagramie też wydane od teraz, tak, wszystkie macie wydane rolki, to było to kiedyś, to było teraz. Filmik z tym był, tak, posty były, relacje były, tak, sety były, tak, na stronie, na Instagramie z tym, to też jest ważne. Zachęcam, bo to tam jest, tak, i to wszystko z tej kwestii to tyle, tak, powiedziałem jak zawsze dodatkowego coś, nie, to powiedziałem, to powiedziałem, nie miało tego być, a powiedziałem, ale dobra, już powiedziałem, to powiedziałem, przynajmniej coś innego, nie coś jest. Mamy robić na kible, tak rozumiem. No, no te włosy, nie? Znowu włosy, znowu włosy, no. No dobra, ale to nie dla was, nie? No. No dobra. A Duszkowe Tła, tak to wiadomo, że tą płytę oficjalnie macie wydane też, no to na Instagramie macie, bo cover macie na YouTube, na stronie, a kiedyś tam, kiedyś tak płyta 10 utworów Duszkowe Tła była wydana, więc zachęcam do streamingu, słuchania, bo to też jest era tak samo ważna jak po uczuć, tak, czy życia. Czyli to bazuje na moich doświadczeniach, tak, wy możecie odbierać jak chcecie, tak, ty możesz odbierać ją chcesz, tak, wiem, że jej słuchacie, więc bardzo mnie to cieszy. Wiem, że ta era też jest jakaś popularna, słuchana, streamowana, tak udostępniana, tak życiowa, tak u was, u ciebie, u mnie. To też jest era, która pokazuje mi życie, tak, z dróżek życia, tak, to są jakby takie dróżki życia, tak, dróżki życia, dobre, złe sfery dróżkowego życia, tak, jakby takie moje dróżki życia, tak, które są negatywne i pozytywne, ale głównie pozytywne oczywiście. Ale oczywiście w życiu też jest źle, no to wiadomo, że trochę duszkowe tła, na duszkowe tła też są tematy, które są osobiste, tak, oczywiście o to mi chodzi, tylko są jakby takie też negatywne trochę, bo wiecie, że w życiu jest taki, tak, więc Duszkowe Tła to jest głównie płyta o pozytywne, ale też negatywne, dobra? Zresztą kto słucha, to wie, prawda? No właśnie. To nie wątpię, że słuchacie, tak, Duszkowe Tła, tak, official cover też, official cover też słuchacie, tak, wiem, że słuchacie.
Więc, bo oficjalny cover, tak, to jest wariant okładkowy, tak, specjalny wariant, tak, no, czyli ten sam materiał, tak, ten sam materiał, 10 utworów, tak, tylko na innej okładce, tak, czyli na YouTube to macie, na stronie to macie, na Instagram były posty tak, były sety, tak, na temat tej ery, zresztą post linkowy na YouTube był, na stronie też to było to kiedyś tam, to było kiedyś, oczywiście kiedyś, ale to było, tak, na pewno, bo wiecie, że na stronie, na YouTube to było, tak, sety, setowe, tak, linkowe i tak dalej, i tak dalej, tak. Posty studyjne też były te na temat oficjal cover, tak, troszkę tak, oficjalnej płyty też były jakieś posty, relacje na YouTube, na stronie, na Instagramie, zachęcam do zobaczenia, bo to było kiedyś, ale to było, tak. Słuchanie tą erę macie, tak, fizycznie ona będzie, tak, bo za torba do okładki albumowej oficjal cover będzie, tak, do oficjalnej troszkę może być bez torba, tak, bo nie miało być oczywiście, ale może być bez torba, bo skoro będzie CD vinyl, no to wiadomo, że bez torba tutaj też może być, tak, bo oficjalna okładka jest ważniejsza niż cover, ale do coveru też, do coveru będzie bez torba, tak, CD vinyl, kasetki nie będzie ani tutaj, ani tutaj, bez przesady, tak, wiem, że życiowa era, tak, życiowa, ale bez przesady, nie będę tworzył kasetek do tej ery, bo kasetka będzie do odsłony, bo będzie użyć tak na pewno tam do czysty, tak, Crystal Love, to jest ważniejsze oczywiście, więc do tego kasetki będą, ale do tego kasetek nie będzie, tak, dobrze, dobrze, okej, no, nie planuję tak kasetek, ale CD vinyl 10 utworów już będzie okładka mowa, tak, standard CD, prawda, oficjalny cover edition CD, tak, czyli zapis wydania będzie na produkt wydaniowy, tak, CD, że CD, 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 winyl to winyl, bluza torba, tutaj tak samo, tak, że winyl, tak tutaj, bluza torba, tak, oficjalna płyta standard CD, tak, 10 tracków, tak, tutaj, tutaj, okładka albumowa tutaj, tutaj, tak, fot w środku tutaj, inne tutaj, inne warianty winylowe te same, tak, okładka albumowa, jakie folia tutaj, tutaj, tak, na winyl side OSB 5 tutaj, 5 tutaj, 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 oficjal cover out now, oficjalna troszkę out now, jak najbardziej zachęcam, jak najbardziej, oczywiście też życiowa era. Mówiłem o niej kiedyś, tak już nie raz, więc wiecie, że ona też jest ważna, tak, troszkę tło jest out now, i fizycznie to będzie, więc spokojnie, tak, to nie zginie, wtedy ta płyta będzie do kupienia fizycznie, tutaj zestaw, tutaj zestaw, kasetek nie będzie, ale, bo do serca że życia będzie kasetka, tak, tutaj i tutaj, ale do troszkę tła kasetek nie będzie, ale fizycznie ta era będzie, tak, wszystko? No. Bo 10 tracków, tak to wiadomo, tak, tutaj i tutaj, na winylu, na CD i to no bo torba też do okładek tego i tego tak będzie, więc spokojnie, tak. Instagramie, na stronie, to pytam, ale macie, tak, 10 tracków, tak, dróżki życia, tak, moje dróżki życia, tak, więc zachęcam, jak najbardziej to tam jest, tak, i to tyle, tak, z tej kwestii to tyle, tak, natomiast jeszcze jedna rzecz jest taka, tak, że CD są tak, tak, też ważnej ery, to już jest o wiele ważniejsza era niż właśnie dróżkowa, bo to jest też era From the Vault, ale też jest życiowa, tak, era, więc jeżeli chodzi o jej temat, no to wiadomo, że nieraz o niej mówiłem, tak, więc wiem, że ona też jest popularna, streamowana, tak, bo zresztą warianty albumowe do tej ery są, tak, nie ma wariantów okładkowych oczywiście, ale są warianty albumowe, tak, zresztą, ale oczywiście cover, tak, extended cover jest jako okładkowy wariant do wersji, tak, no i oczywiście też jest wydawnictwo, tak.
Bo cztery tracki, tak tutaj i tutaj, to są oficjalne covery, jak na oficjalne warianty na Version Tak, czyli wiecie, że oficjalne Version Tak zawiera cztery utwory tutaj i tutaj, tak, a warianty albumowe, czyli Surprise Tax 2, tak, Surprise Tax 1, tak, Extended, Incredible jest here, i na stronie, tak, to wiecie, że to są 8 utworów, tutaj 8, tutaj 8, tutaj 13, tutaj 18, dobra? Tutaj 4, tutaj 4, czyli oficjalne warianty 4, a warianty albumowe, tak, tutaj 8, tutaj 8, 13, 18, dobra? Czyli tak, fizycznie to będzie, tak, wszystkie warianty albumowe, płytowe, tak, albumowe, te co macie, takie macie wydane, tak, na YouTubie. Były ostatnio aktualizacje linkowe, tak, bo o Krystalik też było, tak, do Krystalik też były aktualizacje opisowe, oczywiście, zachęcam do zobaczenia, ale do Version Tak też ostatnio aktualizowałem do niektórych wariantów, ogólnie chyba tak, do wariantów albumowych, tak, też opisy, tak, więc to też macie zaktualizowane, tak. My dzisiaj robimy na TKTK, tak, jo, okej, na kible, gołe, gołą dupą, no. Robić? Zapytane? No. To nie na was, tylko na te włosy, bo te włosy to muszą co chwilę znowu latać, nie? Znowu muszą, no. Nie do wyrobienia, nie? A nie chodzi o was, tylko ja tu gadam i gadam, a włosy musi tu latać, no. Robimy na kible, tak? Robimy. Oj, oj, w kiblach. Goła dupa. Do mrówek. <laughs> Będzie spokój. No. Więc oczywiście tam są tak, Extended, tak, Incredible fizycznie, tak, Surprise Tax 1 fizycznie, tu fizycznie, oficjalna 4, 4 fizycznie, 4 fizycznie, bo wiecie, że to każdego wariant CD winyl, tak, na jakiej folia, tak, zapis coveru, że się nazywa tak, także proszę to i to, bo zapis wydaniowy na produkt wydaniowy to będzie, wiecie, że Extended Edition CD, tak, że Incredible Edition CD, tak, że Surprise Tax 2 CD, CD, tak, to są epki, to są epki, to są albumy, tak, Incredible i Extended są albumy, tak, a pozostałe warianty są epki, tak, ale fizycznie to i to będzie. Jakie folia tutaj, to jest CD winyl, tak, side A, side B na oficjalną 4 i na Extended Cover 4 nie będzie, bo to są tylko 4 utwory, ale na 8 utworów, Surprise Tax 1, Surprise Tax 2, to już Side A, Side B będzie, czyli 4 tutaj, 4 tutaj, na Extended tak samo, tak, 7 tutaj, 6 tutaj, tak, na Incredible tak samo, 9 tutaj, 9 tutaj, tak, dobra, no. Na fotki w środku, tak, na każdy wariant albumowy z wersją, tak, inne fotki, tak, czyli okładka albumowa, tak, czyli fotki w środku inne, tak, tutaj, tutaj, inne, tutaj, inne, tutaj, tutaj inne. Fizycznie będzie wszystko tak z tej wersją, tak, więc zachęcam do streamingu, bo zapis na dwóch na piętro będzie, a na pozostałe utwory fizycznie tak będą na każdym wariancie, nie? No. I to wszystko, tak? Tutaj to wszystko z tego filmiku. No.